Akcja.
Czekaj, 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 mój? Tata dzwoni. Nagraj słówko sam, dobra?
Zapraszamy na kolejne słówko. Dzisiaj słowo ojciec. <laughs> Odbierz tam, tata dzwoni.
Jak wiecie, ksiądz Bosko był sierotą, przez co miał trudne dzieciństwo i nie miał wzoru ojca. Przez ciężką pracę, mozolną długie lata wykształcił swój wzór, dzięki czemu swoich wychowanków, których zbierał z ulicy i wychowywał, mógł zapewnić im prawdziwego ojca, którego nikt inny nie mógłby im zapewnić. Pamiętajcie, wszyscy jesteśmy księdza Bosko.